Hej, Ala.
Cześć! Nadgodziny robię, bo wiesz, mam zaraz na urlop jechać i...
Okej, nie przeszkadzam ci.
No, na razie, pa.
Hello, Miss Alice. You're still working?
Dobry wieczór, panie dyrektorze. Tak, miałam nadgodziny.
Ah, okay. Have a nice day, okay?
Dobry nocy.
Dziękuję. Dobranoc.
Mamy problem.
Kto?
Alicja.
We call her, yeah?
Ja.
Dobry wieczór, panie dyrektorze.
Witam, pani Alu. Jest tu ze mną dyrektor Kraśniewski.
Witam.
Dobry wieczór, pani Alicjo. Nie przeszkadza tak, że dzwonimy w sobotę? Ma pani chwilkę czasu?
Tak, mogę rozmawiać.
A jak tam wczoraj? Jak pani nadgodziny?
Jest ciężko, ale daję radę.
Pani Alu, widzimy, że jest pani zaangażowana w naszą firmę. Wydaje nam się, że moglibyśmy zaoferować pani lepsze warunki.
Jest mi dobrze na moim stanowisku. Tak się składa, że pieniądze to nie wszystko.
Czego w takim wypadku pani chce?
Lepszego świata.
Spotkajmy się w takim wypadku jutro w biurze o 8:00.
Dobrze. Dobranoc.
Co teraz?
Chyba mam rozwiązanie.
Kto tam?
Elektryk.
Edward Piorun.
Liczniki są tam.
Ładnie tu u pani. Podoba mi się.
Dziękuję.
Sucho jak w grobie. Ojej.
Świetnie. Właśnie miałam go przesadzać.
Jeszcze się zobaczymy. Do widzenia pani.
I co myślisz?
Myślę, że trzeba będzie jej zaproponować coś lepszego.
Pani Alicja przyszła.
Niech wejdzie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czego pani się? Dom na Tenerife?
Cena nie gra roli.
Widzę, że panowie szybko przechodzicie do rzeczy. Pieniądze nie mają żadnego znaczenia przy tym, co wy tu robicie.
This is crazy. Nie można się dogadać.
Panowie, jesteście spaleni.
Take care of this.
Dobra, nie mamy wyjścia. Uruchamiam elektryka. Stęskniłaś się?
Zmieniłaś zdanie?
Zrób tak, żeby było dobrze.
No to teraz możemy kupić cały archipelag.